Cześć! Załóżmy, że ta gitara jest dobrze ustawiona i ona dobrze brzmi. Zobaczmy, jak ona brzmi, jak ściszymy elektronikę z samej deski. Według mnie całkiem przyzwoicie. Chodzi o to, że struny nie mogą być za nisko. W wielu ofertach gitar, jak opisują je ludzie, piszą, że niska akcja strun. Niska akcja strun wcale nie jest dobra. Jak się okazuje, struny powinny być trochę wysoko, ponieważ w momencie, kiedy struny są nisko, dzwonią o progi, gitara traci dynamikę, natomiast jak są trochę wyżej, tu są około od struny E1 4 mm nad ostatnim progiem, struna F6 około 6 mm nad ostatnim progiem, przy założeniu, że gryf jest prosty. Struna ma miejsce, żeby rozwinąć swoją amplitudę, żeby wybrzmiewać i żeby mieć dynamikę. Podstrunnica idzie po łuku. Jak podciągamy strunę, to wtedy ten łuk idzie jak gdyby nie całkiem w osi gryfu. I jak struna jest za nisko, to się zaczepia o progi. Teraz spróbuję pokazać Ci, jak będzie ta gitara się zachowywała, jak ją ustawię nisko. No dobra, załóżmy. No i zobacz, co się stało. Dzwonią struny o progi, nie ma dynamiki. Niby gra, ale ten dźwięk jest taki płaski, niedynamiczny, nieciekawy. A jak podciągamy, widzisz? Nie da się strun podciągać. Zupełnie do niczego. Teraz struna jest 2 mm nad ostatnim progiem, tutaj ze 3. Popatrz.
Praktycznie się nie da grać. Porównaj to sobie z tym brzmieniem, które mieliśmy na początku nagrania. I pamiętaj, żeby strun nie ustawiać za nisko. Niska akcja strun to źle, to wtedy gitara traci swoje brzmienie. Najlepiej jest ustawić struny na takiej wysokości, żeby w czasie podciągania strun, maksymalnie struny E i struny H, struna nie dzwoniła o progi. Jak nie dzwoni o progi, to wtedy jest wystarczająco wysoko, żeby gitara zachowywała należytą dynamikę. Dobra, dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć.